Cześć, chciałbym Wam dzisiaj pokazać niesamowicie przydatną sztuczkę, która przyda Wam się w zasadzie przy obrabianiu jakiegokolwiek filmu na YouTube. Chodzi mi dokładniej o to, w jaki sposób będziecie w stanie na przykład zapętlić muzykę, sprawić, aby ta trwała nieskończenie długo, w jaki sposób będziecie w stanie skrócić muzykę, żeby ta kończyła się w zasadzie w dowolnym momencie i to na pięć sposobów, to znaczy trzy sposoby jak skrócić i dwa sposoby jak wydłużyć muzykę. Tak w ogóle ściszymy sobie audio. Jeśli chcecie ustawiać jakąś muzykę w tle, ja zawsze wychodzę z poziomu minus dwudziestu czterech decybeli. Jeśli to jest dla mnie na przykład za głośne i nie jestem w stanie się skupić na treści filmu, no to powiedzmy ściszam o trzy decybele, czyli daję dwadzieścia siedem. Jak to jest dalej za głośne, to ściszam o kolejne trzy. Jak jest już na przykład za cicho i nie słyszę w ogóle muzyki, no to sobie podgłaśniam o dwa decybele i w ten sposób metodą prób i błędów osiągam jakąś tam głośność. Także utnijmy sobie tą muzykę w jakimś tam dowolnym momencie. Załóżmy, że tyle jej potrzebowałem i koniec. Dobra, to sobie tam odstawię gdzieś na bok. E, I w tym momencie dozumujmy sobie do programu. Brzmi to tak. Na pewno nie robimy czegoś takiego, że, e, nie wiem, dajemy sobie tutaj crossfade, e, i wydłużamy go i nie robimy tak. Bo to brzmi okropnie, po prostu to od razu widać, że po prostu wam się nie chciało. Także co powinniśmy zrobić? Tak jak mówię, pierwsza niepoprawna metoda, klikamy Nest i teraz w Nestie z klawiszem Alt przeciągamy ścieżkę w dół, następnie rozciągamy ją o tyle, ile chcemy, żeby trwał nasz pogłos, czyli może to być powiedzmy pięć sekund, może troszeczkę nawet dłużej, to nie ma znaczenia. I teraz tak, tutaj odznaczamy Enabled i przechodzimy sobie wyżej. Możemy sobie to rozciągnąć i jak to będzie teraz wyglądało? Dalej tak samo, niby dalej tak samo, ktoś może tak pomyśleć. Ale teraz sobie tu utniemy i z efektów wybierzemy Studio Reverb. Narzucamy efekt Studio Reverb i teraz mamy normalnie dostęp do efektu takiego samego, jaki będziecie w stanie na przykład otrzymać w Adobe Audition, także nie ma żadnej konieczności, żeby się tam pojawiać. Jest tutaj kilka ustawień, na przykład możemy określić sobie wielkość pomieszczenia. Im większe pomieszczenie, tym jest dłuższy czas, aż pogłos wróci do nas, no to będzie wpływało na efekt. Żeby ten był w miarę soczysty, ja ustawiam małe pomieszczenie i duży czas pogłosu pokroju sześciu sekund, czyli sześciu tysięcy milisekund. Dalej mamy efekty typu Early Reflections, Width i na przykład pasmo częstotliwości i teraz to będziecie sobie dobierać w zależności od tego, jaki efekt chcecie uzyskać. Tak naprawdę mógłbym Wam to tłumaczyć, ale nie ma takiej potrzeby. To się po prostu robi na ucho, tak? Jeśli dacie tutaj mniejszą liczbę, to będzie więcej niskich częstotliwości, jak dacie tutaj mniejszą liczbę, to będzie mniej wysokich, e, jak dacie większą, to będzie więcej wysokich, no i po prostu wiadomo, że tu musi zostać jakaś przestrzeń między tymi suwakami. Dobra, ale to powiedzmy, że nie wiem, mogę dać tak, mogę dać tak, będzie git. Dobra, i teraz tak, jeśli damy diffusion na większe, to dźwięk będzie taki zmiękczony, będzie, nie wiem jak to powiedzieć, no po prostu to trzeba usłyszeć. A jak damy mniejszą liczbę, Czyli dźwięki, które są tutaj jakby dodawane w postaci tego pogłosu, są bardziej wierne temu, co było na początku w ostatnim samplu tego dźwięku. Dobra, i teraz dwa najważniejsze tutaj parametry, to jest dry i wet. Dry to jest oczywiście dźwięk, który mieliśmy na początku, to jak on będzie głośny, czyli ta podstawa do tworzenia efektu, natomiast wet to będzie sam efekt, czyli sam pogłos. Go możemy sobie troszkę zwiększyć i posłuchajmy, jak to brzmi. Dobra, tutaj y, daję sobie za mało czasu, ale na szczęście Nest jest długi. Jeśli na przykład nie chcecie aż tak długiego wygaszenia, no to dajcie sobie na przykład room size na, nie wiem, czterdzieści, a, a decay na na przykład, nie wiem, cztery tysiące milisekund, czyli cztery sekundy. I wtedy sobie wygasa szybciej i brzmi to o niebo lepiej, niż jakbyście po prostu ustawili sobie a, crossfade'a. Dobra, i teraz to jest moim zdaniem błędna metoda, ponieważ wymaga od Was po pierwsze tego nesta, co jest uciążliwe, a po drugie jest niepowtarzalna, to znaczy nie wyobrażam sobie robić trzydzieści razy tego procesu, który tutaj nastąpił. Więc co powinienem tak naprawdę zrobić? A, przywróćmy sobie to audio, rozciągnijmy je i utnijmy w innym losowym momencie. W tej sytuacji po prostu wchodzimy sobie do zakładki Window, następnie wybieramy Audio Track Mixer i teraz mogłoby się wydawać, że jest to najzwyklejszy w świecie panel. Jednak została tutaj ukryta taka mała strzałeczka, po kliknięciu której dostajemy dostęp do wszystkich efektów, jakie Adobe Audition jest w stanie nam zaoferować i to bezpośrednio z poziomu Premiera. Nie musimy nigdzie wychodzić. I teraz tak, pierwsza ścieżka oczywiście odpowiada pierwszej osi czasu, czyli jeśli przeniosę na przykład ten klocek niżej, no to będę już musiał wybierać w drugiej ścieżce. Jak go dam jeszcze niżej, no to w trzeciej ścieżce. To jest chyba oczywiste. Ale wróćmy sobie do pierwszej. Teraz tak, wybieramy ten sam efekt, dokładnie to samo Studio Reverb i dostosowujemy sobie jego parametry, tak aby to brzmiało w sposób odpowiedni. Przy okazji dzięki temu, że robicie to ze ścieżki, nie ma takiej potrzeby, żeby tworzyć tego nesta i określać jakoś tam jego długość, wiecie, żeby nie zabrakło wam czasu. Dobra, także nie wiem, dajmy sobie czterdzieści pięć i nie wiem, cztery tysiące, pięć tysięcy pięćset, niech sobie będzie. I teraz tak, co ja polecam zrobić? Wchodzimy sobie w timeline i teraz jeśli rozszerzymy z klawiszem Alt scrollując tą ścieżkę, pojawi się taka ikonka i ona pozwala nam edytować bezpośrednio ten efekt na osi czasu. Otwieram sobie Wet Output i pod sam koniec tego dźwięku, pod sam koniec tego dźwięku dodajemy dokładnie to samo, co miało miejsce przed chwilą po prostu na neście. I teraz dlaczego moim zdaniem jest to lepsza opcja? Ponieważ jeśli na przykład będę chciał jeszcze w jakimś innym miejscu uzyskać dokładnie taki sam efekt, to tutaj oczywiście to muszę sobie wygasić, ale powiedzmy, że nie wiem, tutaj sobie utnę mm, i chcę uzyskać dokładnie taki sam efekt, to po prostu robię tak i mam, mam ten sam efekt. Dobra, tu się zatrzymuje audio, ale moment. Skopiujmy coś, żeby było dalej.
Czyli po prostu jest bardzo powtarzalny i jeśli potrzebowałbym go w jakimś kolejnym kawałku muzyki, to jestem w stanie bardzo szybko go sobie powtórzyć. Oczywiście obie metody są formalnie poprawne, ale ja polecam robić to na całej ścieżce. E, I teraz tak, ważna rzecz jest taka, że jeśli jesteście już w edycji tego wet output, to nie macie możliwości przesuwania bloków na timeline'ie. Nie możecie ich ani skrócić, ani wydłużyć, ani przesunąć. Możecie je co najwyżej uciąć albo skrócić je skrótem klawiszowym. I teraz możecie sobie zauważyć, że kiedy e, klikam Q, klikam Q, skracając tym samym audio, to te keyframe'y mi się nie przesuwają i jest to niebywała wada. No w sensie muszę przyznać, jest to słabe. Aczkolwiek nie da się tego ominąć, dlatego ja takie efekty robię przeważnie na końcu, albo budując cały timeline od lewej do prawej, dźwiękowo oczywiście, w taki sposób, żebym już na pewno nie musiał się cofać, nie musiał tego wszystkiego przestawiać. Także jest coś za coś. I teraz dwie metody na skrócenie audio w dowolnym momencie mamy już za sobą, także pora na trzecią metodę. Mianowicie klikamy prawym i otwieramy Enable Remix. Otworzy nam się zakładka Essential Sounds i tutaj program sobie przeanalizuje ścieżkę. I tutaj jeśli ona trwa trzy minuty, to możemy, tu sobie skopiuję, możemy sobie zrobić z niej na przykład minutową. I w ten sposób program sam po prostu ją tak potnie, żeby nie było słychać żadnych cięć. Zresztą sprawdźmy, tu mam jakieś dwa cięcia. Jest w miarę ok pocięte. I teraz mamy opcję również Customize, ponieważ problem jest tego rodzaju, że jeśli za często będziemy powtarzał się nam jeden fragment piosenki, to ludzkie ucho bardzo tego nie lubi i sama piosenka będzie zamiast przyjemnie przedłużona albo skrócona, to będzie bardzo monotonnie ciągnęła się w nieskończoność. Także, żeby tego uniknąć, polecam Wam suwak Segments dać w dół, a najlepiej to do minimum. Dzięki temu program będzie bardzo ostrożnie powtarzał segmenty. Zresztą możecie sobie wejść w Variations i dać tutaj maksymalną liczbę. To dla programu będzie trochę taki dysonans poznawczy, bo jakby chcemy minimum segmentów, ale możliwie maksymalnie dużo różnorodności. I to daje lepsze w mojej ocenie efekty. Tutaj akurat wystarczyło jedno cięcie, także jest powiedzmy git. I teraz bardzo ważny tip, ponieważ ten efekt analizuje dokładnie tą muzykę, którą mu wprowadzicie, czyli na chwilę powiedzmy, że sobie wyłączymy remix i powiedzmy, że chcę skracać audio do jakiejś tam użytecznej formy. No to zobaczcie, że program weźmie mi całe to zakończenie, a tak w rzeczywistości to tu już dalej bym go nie użył. W sensie zrobiłbym tak, zrobiłbym e, crossfade'a, Control Shift D, skrót na to. No i miałbym powiedzmy realnie, może nawet jeszcze bardziej bym skrócił. I tyle, tyle bym użył, tak? Crossfade jest powiedzmy akceptowalny właśnie do wygaszania takich końców trochę szybciej. Więc teraz, zanim nałożycie Enable Remix, to właśnie upewnijcie się, że operujecie na całym obszarze, którego chcecie użyć, żeby nie było czegoś takiego, że jest na przykład dwudziestosekundowy wstęp i program go uwzględni zamiast tej treściwej części muzyki. Dobra, Ale powiedzmy sobie, że trzy sposoby na skrócenie audio mamy omówione, no to teraz porozmawiajmy sobie o tym, jak to audio wydłużyć. Dobra, także skoro mamy tutaj remix wyłączony, no to warto, żebym powiedział, że piosenki, utwory muzyczne, w ogóle bity bardzo często składają się z powtarzających się segmentów i to będzie naszym kluczem do zapętlania w nieskończoność danej muzyki. Czyli musimy się wsłuchać w jakiś fragment. Ok, czyli to jest takie bardzo charakterystyczne i ja od razu spodziewam się, że zostanie gdzieś pod koniec powtórzone. To było to samo, ale w innej tonacji, więc powiedzmy, że nie będę tego używał. Ok. Popatrzcie, że ten sam dźwięk powtórzył się w zasadzie na samym końcu. I ja osobiście bardzo często tak robię, że po prostu e, na samym koniuszku zapętlam muzykę. Dobra, sprawdźmy sobie, jak to będzie brzmiało bez żadnych połączeń. Ok, w tym momencie mm, tu jest troszeczkę za dużo ciszy. W ogóle nie muszę dawać żadnych przejść, ale mimo to ja osobiście je aplikuję, żeby po prostu wygładzić ewentualne glitche. Swoją drogą możecie zobaczyć, że u mnie przejście domyślnie, jak kliknę kontrol shift D, trwa dwie klatki. Jak to włączyć? Wchodzimy w Preferences, Timeline, a następnie w Audio Transition Default Duration ustawiamy dwa i tutaj wpisujemy frames. Tak rzadko używam długich przejść w audio, że w rzeczywistości to wolę korzystać z dwuklatkowych przejść, a przy okazji te pozwalają mi wygładzać początki i końce po prostu wejść każdego klipu dźwięku. Dobra, także w ten sposób możemy sobie to audio w zasadzie dostawiać w nieskończoność i powiedzmy na końcu robię tak, na początku robię tak i mam w pełni ciągły fragment, który ma minimalną liczbę powtórzeń. Dobra, natomiast możemy również wydłużać muzykę z użyciem efektu Enable Remix, czyli robimy to samo co wcześniej, Enable Remix i na przykład robimy, że chcemy mieć tą piosenkę na dwadzieścia pięć minut. No to jest jako przykład, yy, mówię wam, nie używajcie żadnej muzyki przez dwadzieścia pięć minut, bo po prostu zamęczycie widza. Chociaż, nie wiem, warto ją przynajmniej raz na jakiś czas zmieniać albo modyfikować, chociaż, nie wiem, jeśli macie bardzo stałą widownię, to może nawet będzie to jakiś tam wasz element charakterystyczny. Ale dobra, no i w ten sposób Enable Remix wydłużyło mi tą piosenkę w zasadzie w nieskończoność, dwadzieścia pięć minut z trzyminutowego kawałka, a ja nie napracowałem się nad tym w żaden sposób. Także jest opcja dla mniej ambitnych, dla bardziej ambitnych, jest opcja, która się sprawdzi po prostu w różnej sytuacji. Także co, mam nadzieję, że ten jeden prosty trik, a w zasadzie to pięć, które dzisiaj pokazałem, będą w stanie usprawnić wasze materiały, żeby te były jeszcze lepsze. Tymczasem chciałbym zachęcić was do subskrypcji, oceniania i udostępniania. Cześć!